Siemanko, dzisiaj do Was wpadam z materiałem, w którym opowiem Wam o trzech mitach. Tak na marginesie Wam powiem, że będą w sumie cztery. Ostatni będzie taki, którego się nie spodziewaliście. O mitach, w które wierzą właściciele ogrodów, a które tak naprawdę wcale nie są prawdą. Ciekawi? No to lecimy z materiałem. Pierwszym mitem, a jakże będzie oczywiście trawnik. Zaskoczeni?
Nie.
Trawnik. A dokładnie przekonanie, że trawnik to tak naprawdę najmniej pracy w ogrodzie. Bardzo często spotykam się z sytuacjami, w których klienci stwierdzają, że chcą mieć trawnik, żeby mieć jak najmniej pracy w ogrodzie. Otóż nie. Tak naprawdę trawnik to jest ta część ogrodu, która wymaga od Was najwięcej pracy. Paradoksalnie nie skończy się wyłącznie na koszeniu, które przynajmniej będzie raz w tygodniu, a jak będziecie jeszcze go intensywnie dokarmiać, to pewnie skończy się na dwóch, trzech koszeniach w tygodniu. Więc no, sami sobie odpowiedzcie, czy faktycznie to jest mało pracy, kosząc 3 razy w tygodniu. Oczywiście poza koszeniem dochodzą takie zabiegi jak na przykład podlewanie, które musi być regularne, musi być nawożenie, musi być wertykulacja, musi być napowietrzanie, piaskowanie. Jak sami widzicie, że z tego założenia, z którego wychodziliśmy na początku, że trawnik to jest najmniej pracy, stanęliśmy zupełnie po drugiej stronie barykady. I okazuje się, że trawnik to tak naprawdę najwięcej roboty. Ogród bezobsługowy. Słyszeliście to? Jeśli jeszcze nie słyszeliście, to na pewno marzyliście właśnie o takim ogrodzie. Wyjść sobie na hamak z piwkiem, położyć się i odpoczywać. Otóż nic bardziej mylnego. Po pierwsze, sam się pielęgnować nie będzie. Możecie zadzwonić po mnie. Wpadnę, zrobię co trzeba i się będziecie mogli rozkoszować, a potem tylko będę czekał na przelewik, jak wystawię wam fakturę. Czy jest coś takiego jak ogród bezobsługowy? Szczerze?
Tak można poznać prawdę.
Nie. Czego byście nie zrobili, to i tak zawsze w ogrodzie znajdzie się coś do zrobienia. Nawet jeśli zrobilibyście wszędzie kostkę, wylali wszędzie beton, to i tak z tej kostki trzeba byłoby posprzątać, ten beton trzeba było odkurzyć, a co więcej, w kostce potrafią wyrastać chwasty. A jak już jesteśmy przy kostce i chwastach, to przypominam Wam, że mam nawet jeden materiał dotyczący tego, jak ów chwastów z kostki się pozbywać. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to oczywiście możecie sobie zerknąć tutaj. Powiem Wam więcej, nawet jakbyście sobie zrobili sztuczną trawę, to przy niej też trzeba coś zrobić. Zaskoczeni? Otóż ja w ogóle. Trzeci mit to automatyczne podlewanie. A mianowicie automatyczne nie oznacza, że wszystko zrobi się za Was. Weźmy sobie na ten przykład lato i jesień. I odpowiedzcie mi na pytanie, czy jesienią wypijacie tyle samo płynów, co latem?
Nie.
No właśnie, z trawnikiem jest tak samo. A to oznacza, że jeśli macie system automatycznego nawadniania, to ten system oczywiście możecie zaprogramować sobie tak, że będzie Wam się w kolejnych miesiącach zmieniała ilość wody, ale często się zdarza tak, zwłaszcza w przypadkach, w których zdarzyło Wam się samodzielnie zamontować system nawadniania, że tej ilości wody Wy sobie kompletnie nie dostosowaliście. Ustawiliście sobie 100% tak, jak było ustawione domyślnie na sterowniku i hulaj dusza od marca do listopada, niech się leje tyle samo.
No i to jest błąd. Tutaj wymaga od Was interwencji, żebyście mimo wszystko skupili się na tym, jakie ilości wody w danym okresie są roślinom potrzebne i tak zaprogramowali sterownik, żeby to wszystko działało jak powinno. Zresztą automatyczne również wiąże się z tym, że samo się na zimę nie opróżni. W związku z tym jednak przy tym systemie nawadniania będziecie musieli coś podłubać. A może się okazać, że trzeba będzie na przykład wymienić jakąś dyszę, oczyścić system, wypłukać filtr i ogólnie zrobić taki coroczny przegląd. I jak sami widzicie, automatyczne nie znaczy, że jesteśmy zwolnieni z pracy z daną instalacją.
A teraz ten malutki bonusik, o którym Wam wspominałem.
Kojarzycie takie drzewa, krzewy, rośliny, które widać, że były gdzieś tam w jakimś momencie dotknięte ludzką ręką? Tak, mam tu na myśli krzewy i drzewa modelowane, potocznie nazywane bonsajami, a bardziej fachowo, jeśli nie znacie tego pojęcia, to używa się słowa niwak. To są tego typu rośliny, które niby oczywiste, że te rośliny trzeba regularnie strzyc, żeby utrzymać ten ich kształt, to po pierwsze, a po drugie, żeby ten kształt jeszcze bardziej uwydatnić. I nie mam tu na myśli przycinania tego, co odrosło. Nie, chodzi mi o to, że właśnie każde kolejne strzyżenie powoduje, że dana roślina jeszcze bardziej się zagęszcza. W związku z tym regularne cięcia tak naprawdę sprzyjają temu, żeby ta forma była jeszcze bardziej intensywna i konkretna. A gdzie tu mit? Zdarzyły mi się przypadki, w których zainteresowane takimi roślinami osoby myślały, że ten rodzaj roślin, one po prostu tak rosną i że one już jak się je raz kupi, to one już takie będą. I jakież to było ich wielkie zaskoczenie, gdy rozwiałem ich wątpliwości, stwierdzając, że tak, one tak wyglądają, ale przez 3 miesiące, a później trzeba będzie je poprawić, przyciąć od nowa. Nawet nie wyobrażacie sobie, jaki smutek dostrzegłem w ich oczach. Cały świat zawalił im się na głowę. No tak, no ale takie są już przygody ogrodników. Więc jak sami widzicie, jednak kilka takich wydawało się oczywistych spraw, dla niektórych nie były wcale takie oczywiste. A z jakimi sytuacjami wy się spotkaliście, w których wasz rozmówca uważał zupełnie inaczej w danej kwestii związanej z ogrodem, niż to było faktycznie? Koniecznie dajcie znać mi o tym w komentarzu, bo jestem mega ciekawy, z jakimi jeszcze historiami wy się spotkaliście, a może na podstawie waszych doświadczeń nakręcę kolejny film. Także jeśli spodobał Ci się film, oczywiście daj lajka, zasubskrybuj kanał, a tymczasem ja się z Tobą żegnam. Zapraszam Cię do oglądania innych moich filmów i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć i pa!